Włączy mi się Minecraft.
No. Let's go.
Co się z nim rozpieprzyło?
Let's go Minecraft.
Dobra, trzeba poczekać. Połączymy coś innego.
Weź, jaki tu masz bałagan.
Zero skin.
Która dla ciebie tableta najfajniejsza jest?
Serwera. Zasobnika serwera, Turtix, zdjęcia, informacje, zasady. Minecraft, który się włączył.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
No, tylko się nie wystraszcie, co to jest za skin. No, to jest wąż, tak.
No ale mi wąż.
No to monster! Ja lubię monster. Idziemy sobie. Mycie, mycie.
A zbroja? Zrobiliśmy sobie całą żelazną zbroję. I czemu nie zebrałeś tamtej strzały? I sobie ją zbierz.
Nie, niepotrzebne.
Zbierz sobie.
Niepotrzebne! Potracimy czas. Filmiku. Jak ty nagrywasz?
No wiem. Dobrze tak widać.
A tam mam kamień.
Gdzieś tam przybliżę.
Nie przybliżaj. Nie przybliżaj. Ej, czekaj, czekaj, muszę na chwilę zdjąć zbroję. Żeby wiedzieć, jak on wygląda.
A strzel sobie w łóżko.
O.
To zobaczysz, czy się rozwali, bo jeszcze nie próbowałem tego. Ale strzel sobie w łóżko. Nie rozwaliło się. Powinno chyba, nie?
Kurde! Ktoś siedzi na łóżku, a ja kolejny. O!
Ida!
Albo wchodzę. Krówka, ja lubię krowy, ja lubię krowy.
Gdzie? Gdzie?
Nie, nigdzie. Ja tak gadam.
Ej, tam była chyba świnia.
Nie ma?
Kur. Myślałem, że tam daleko była. Au. Camembert, camembert, camembert. Camembert, camembert, camembert.
No i zrobiliśmy diamentowy ten miecz.
Miecz.
Mieczyk, miecz.
Miecz.
Już dodałem pierwszy odcinek. Teraz to trzeci.
Miecz.
A czwartym będzie pioseneczka utworzona.
Miecz.
Wiecie czy nie?
Miecz.
Ja będę z mieczem, tak? A podchodzę tu i tak śpiewam. I sobie tańczę.
I tak do góry, do dołu, to zobaczysz, że mu się buzia rusza. Zobacz. Ruszaj się tak do góry, do dołu. Widzisz, jakby mu się buzia ruszała.
Patrz, patrzcie.
<laughs>
O. I ja tak biegnę, biegnę, będzie taki filmik na początek.
Biegnie. Śpincie.
Ja biegnę tak na sprincie. Tam jest taki jakiś taki koleś, na przykład na terako albo obsydiana i tak biegnę, walę pierwszy kopnę, tak biegnę, skaczę na niego, wlewam mu na łeb lawę i już. Tak, tak.
No ale jakbyś mu wylał?
Komu?
No, lawę.
No ale nie potworowi! Robię taką figurkę.
Mhm.
Patrz.
Dobra, już prawie jest noc.
Tak.
No patrz.
Diamentowym mieczem czy
Żelazny.
diamentowy?
Żelazny.
Diamentowy.
Nie mamy diamentowego.
Założyć.
Mamy już łuk. Strzały. Fajnie nie. Szkielety będziemy walić z łuku.
Mhm.
Czy najpierw pająki walić z łuku, nie?
Nie, szkielet najlepiej.
Pająki.
Szkielety.
Czemu szkielety?
No, będziesz biegał, mogę ci trafić, jak będziesz biegł. To, przygotuję mieczek.
Yeah.
Ej, łuk ma takie coś fajnego.
No wiem, takie do trzymania teraz.
To.
No?
To jest przez to wylatuje cała.
No to jak on trzyma niby?
On trzyma oto.
No o sznurek to tutaj się właśnie zaczepia. Strzałę trzyma się tutaj.
No, trzyma się oto. Nie oto.
A o dół się właśnie trzyma.
Właśnie wiem, a mi chodzi o to coś białe, kurde.
A. Patrz, przestaw na anomalię.
Patrz na tył. <laughs> Ender.
Ender.
Zwykły. Szkielet, szkielet! Szkielet! Widzisz, widzisz? Pająk, pająk, szkielet. Daj najpierw pająka i potem szkieleta.
A tu jest szkielet.
To idź do niego z mieczem. Creeper. Po co?
Ale go...
Tam był jeszcze jeden, widziałeś mnie? Że się palił. Creeper. Jeboko. Pająk, zabij go. No, z tyłu. Daj dwie nicie. Yeah, wędka! Kostka! Dwie kosteczki! Idzie sobie teraz zrobić wędkę, czy co?
Pierwszy idę oswoić psa.
Piesek.
Jest?
Dedniesz chyba. Nie, nie dedniesz.
Nie. Ale mi trochę dało głodu.
Mhm, oczko pajączka.
Nie.
Otyż go, bajon, drż go.
Dobre.
Dla węża.
Ale to dobre.
Ale
Owieczki mięsko z owieczek to jest pyszne. Niam, niam.
szkoda, że z owiec właśnie nie wylatuje mięso i wełna, nie? Właśnie. Ale Gabi, słyszysz? To jest właśnie głupie. Słyszysz? Ale to jest właśnie głupie, że owiec się... Piesek. Kosztki.
Ale zatkało się.
Mamy Mamy pieszka. Mamy pieszka. Masz pieszka.
O ja.
Za jedną kosteczkę się oswoił.
Możliwe.
No u mnie to się nie zrobiło. I nigdy go ten...
Nie wiem. Nie zrobił się.
A zrób go. Jeszcze raz. Masz dwa pieski, masz dwa pieski.
Jeden.
Nie. A drugi gdzie? Gdzieś drugi jeszcze po raz. Poczekaj, poszukaj go tutaj. Gdzieś jeszcze.
Będziemy trzymać kość, żeby sobie to był las?
Nie, on sam będzie lazł.
No to...
Poczekaj, no bo tam był jeszcze drugi. Ja ci pokażę, gdzie on jest. Gdzieś tutaj. Widziałem go, że był. I stoi chyba pod drzewkiem, za to trawką. O, tepnął się. Tepnął się fajowo. O, to nasz piesek? Walnij go.
Nie.
Zobaczysz, że tamten go będzie atakował. Ten twój.
O, dwóch.
No to walnij tego.
Nie, to nie jest drugi.
No wiem, ale walnij tego, to zobaczysz, że ten twój będzie go atakował. No walnij go.
Nie.
Ła!
O, widzisz?
Atakuj go!
Grzeczny piesek.
Atakuj!
Grzeczny piesek.
Atakuj go!
Grzeczny.
Yeah, zaatakował!
Grzeczny piesio.
Pieszko! Grzeczny!
Bierz go piesek.
Ła!
A, help.
Dostał.
Nie, grzeczny piesio.
Chodź, piesek!
On sam będzie szedł, będzie się... Jak będziesz biegał na sprincie, to będzie się jeszcze tepał.
Chodź! Pieska mamy! Pieska mamy!
Jak będziesz miał dwa pieski, nie?
Piesek i poszedł.
On po prostu chce sobie pozwiedzać. No i do domu gotować. Gdzie ty idziesz?
No, do domu.
Co, no.
Piesek, fajnie.
Dawaj, biegnij, to zobaczysz, że będzie się tepał. Na sprincie, dawaj. Będzie się tepał.
Nie widzę go.
Za chwilę powinien się tepnąć. 3, 2, 1.
Jak szybko biega.
Jaki sprinter!
Chodź, chodź, nazwę go. Tak.
Zrób mu budę. No czekaj.
Nie, w domu będzie stał.
Łatek. Może co?
Łatuś, chodź.
Ale ja mu wymyśliłem imię.
Łatek.
Łatek. Łatek, opłatek. To łatek, opłatek.
Chodź, zrobimy...
Ale wiesz, Gabi, że jak go uderzysz, to ten... O, łatek. Łatek, opłatek.
Tepnął się.
Łatek, opłatek.
On nie wyjdzie z domu?
Może wyjść. O kurczę.
Cześć, piesko. Piesek. Posiedzisz, tak? Chwilkę? Posiedzisz. Poczekasz na mnie? Tak, piesek.
Posiedzi żoładek.
Ile trzeba patyków mieć?
Zrób mu budę z kobo...
Ile trzeba mieć patyków?
Do czego? Do wędki?
No.
Trzy. A pamiętasz w ogóle, jak się robi wędkę?
Pamiętam.
No.
Kto by nie pamiętał.
To po co się mnie pytasz?
No, to... O, jest, mam. No to teraz robimy. Co ja robię? Idę połowić.
Rybki.
A piesek posiedzi?
Posiedzi, posiedzi. Nie tepnij się.
Posiedzi?
Przecież jak siedzi, to on się nie tepa.
Posiedzisz, tak? I za chwilę ci dam rybkę.
One nie jedzą ryb.
No to...
Próbowałem swojemu dać rybkę i nie zjadł.
Skąd wezmę kurczaki? Umrze mi.
Co ty? Nie mały. Jakoś?
Nigdy. Bez jedzenia.
Tylko ten, jak są małe, to trzeba je karmić. I tyle, jak je maksymalnie długo będziesz karmił i jak już się ich nie da więcej nakarmić, to będą chyba wiecznie żyły. Chyba ciągle. Tylko jak je jakiś płotki sobie.
A ja idę połowić rybki.
I co my gramy? Pokojem.
To zobaczymy, czy u ciebie da się dać. Czy da się pieskowi dać rybkę. No dawaj. No. Czekamy, czekamy. O, tu jest spławik. Tu, spławik. Dawaj się ryba, łów. Łów, łów, łów. Nie ruszaj się. O. Jak tak się rusza, to znaczy, że już ryba jest blisko. Jeszcze bliżej.
Ciągnę. Za chwilę pociągnie do domu.
Za chwilę. No, za chwilkę. 3, 2, 1. A nie, to musi być na dwóch kratkach zarzucone, żeby się złowiła ryba.
Jest na dwóch kratkach.
No teraz to jasno, przedtem chyba nie było. Nie jest na dwóch kratkach. Daj, ja cię złowię rybkę. Jestem dobrym wędkarzem.
O, pójdziemy na to co.
O, no ten wielki.
Nie, albo wiem, co zrobić.
Po co ty to robisz? Dobra, weź już. Łowimy rybki. Jopa. Teraz musi się złowić.
To się złowi.
No tam jest spławik, koko, o, tam. O, koko. Koko, koko, elo, spoko, rybki lecą hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy i się ufmy.
Nie.
Czekaj, koko, koko.
Bo tam mam psa. Wiesz? W Minecrafcie. Psa. W Minecrafcie.
W Minecrafcie! <laughs>
Kurde, nie.
Daj, ja ci złowię. Jestem dobrym wędkarzem. Wędkarzem. Jestem bardzo dobrym wędkarzem. <gasps> Rybka poszła za ciebie. Poleciała, poleciała, tu jest. Co ty kliknąłeś?
To 8 i dlatego.
No.
Mamy.
Ja nie muszę klikać F8, bo mam w myszce takie coś. A Julii to jest u mamy czy u ciebie?
U mamy. On nie musi jeść w ogóle.
Nie. No to zjedz sobie rybkę. Idź sobie i zjedz.
Tak. Tak.
Idź złów sobie więcej rybek.
Głaskać?
Mogę ci połowić, chcesz?
Nie.
Poczekaj, to zrobimy cięcie, aż nie będziemy mieć 5 rybek, co?
Nie. Co?
Idziemy, jedziemy.
Czekaj, tylko szybko budy zrobię.
Zbiertu.
Tak,
Zakończ.
A kiedy do niej przyjdziesz?
Jutro.
A czemu?
Bo dzisiaj już nie mogę chyba. Nie wyjdę. Dzisiaj tylko pójdę do parku. Kurde, nie chodź.
Nie chodzę się.
Pies przyjdzie. Tylko będę robić. Nie udusi się?
Ty gadasz.
No tylko tak. Tak maluśka.
Nie udusi się. No dobra, to żegnamy się z wami i cześć.
Pa.
Nanaka.